Hej, hejo!
Hejo, hejo!
Dzisiaj otworzymy sobie takie oto naklejki. To jest chyba się tu wkłada. Naklejki to się jakoś tak wczepia, tak jakby, no. No, więc teraz to jest tego instrukcja. Więc teraz sobie to otworzymy i zobaczymy w ogóle, jak to klei. To. No.
No możesz?
Tworzę. Tu są stempel z naklejkami, 100 naklejek do wielokrotnego użytku plus taka książeczka. Sobie otworzymy. Tu jest taśma.
Nienawidzę taśmy.
No, mamy przygotowaną kartkę, żeby zobaczyć w ogóle, to będzie wyglądało. O.
O, dzięki. Ja zawsze sobie tutaj naklejam.
No i teraz
Otwieramy.
mam otworzyć?
Nie.
Tutaj. O, jest otworzone.
I to jest ta książeczka. Tutaj są... O, ma.
A, to tak i na drugą.
I taka.
Tak, teraz sobie zobaczymy w ogóle, jak to stempluje.
O nie.
Oj, spadło.
Tu gdzieś.
Okej. Więc tak, mogę jednorożca. Co?
Tak, tu jest taki jednorożec.
Więc tak, z tego, co jest na opakowaniu, trzeba to tak jakby o tak. A jeszcze trzeba tu włożyć pakiet tych wszystkich naklejek.
Jedno.
To jest pakiet wszystkich.
Ale jedno trzeba włożyć. Jedno opakowanie takie.
Okej, dobra.
Albo wszystkich.
No jest tu, że wszystkich.
A, do wszystkich włożymy.
Tak.
Ojej. A! Jak to się wkłada?
Możemy włożyć.
Nie, o.
No, teraz
I ostatnie. No dobrze, to wkładamy jednorożca.
Teraz to trzeba...
I to chyba trzeba teraz tak stemplować. A bo ja wiem.
Mm.
Okej, mogę się...
No, a daj. Bo nie wiem, chyba tu trzeba coś... Najpierw coś odkleić, a potem to przykleić.
O ma.
Dosyć to trudne, ale dobra. Zaraz to może przed włożeniem. Trzeba pewnie rozpocząć. Trzeba to tak trochę odkleić pierwsze.
To może trzeba to ten. Wszystkie.
I jedno odklej. No, nie wiem, jak to powinno <laughs> działać.
Ale naklejamy tutaj taką naklejeczkę.
Albo to trzeba może rozpocząć i tu włożyć, żeby tak się to ciągiem. Nie wiem, jak to zrobić, bo...
A dobra, ma... Ojoj.
Oj, uleciał.
Dobra, wiem jak to.
Dobra, to no trochę nam zleciała kamera.
Tutaj jest taki coś i tu trzeba chyba to.
A wszędzie jest takie coś?
Tak, takie coś jest.
A, jest tak jakby takie kółeczko.
Tak, trzeba to odkleić.
I to chyba powinno już kleić.
Tak. Ej, oj.
No, tu trzeba to zdjąć.
Okej. Szukamy takiego czegoś, bo...
O, tu.
A, tutaj.
Dobra.
Tu trzeba, o.
Bo w tą właśnie stronę, która była tu przyklejona. No tam wpychnij.
I tak, to na razie. I trzeba chyba to wszystko oderwać.
Nie, najpierw jedno.
To na razie jedno. I...
I zobaczymy, czy to teraz będzie kleiło. O, coś ten, trzeba chyba to bardziej przytrzymać. Daj. Chyba to tak. Kurczę.
O, prawie się tam... Trochę...
Ciężko to trzeba właśnie przykleić.
Mhm. Albo.
Albo to trzeba przycisnąć i... No bo to jak takie coś się robi, to jakby idzie w górę. I trzeba to chyba docisnąć.
Mhm.
Nie wiem, jak to się robi, ale no trudno. Ale zobaczcie, przykleiliśmy na kartkę tak i się dalej trzyma.
To się odklei.
Więc jak ktoś wie, jak to poprawnie zrobić, to napiszcie w komentarzach.
Pa!
Pa!